Nazywam się Łukasz Darka. Do Holisu trafiłem za namową żony i poprzez pozytywne opinie innych ludzi. Moim problemem było, bo na szczęście już nie jest, łojotokowe zapalenie skóry głowy, z którym zmagam się od 12 lat, zazwyczaj ciepłą porą, czyli latem, wiosną, generalnie w tym czasie, w którym jesteśmy teraz, następowało zaostrzenie choroby i moja skóra głowy była po prostu cała zaczerwieniona, cała w zmianach skórnych, cała swędząca. No, było to bardzo trudne do wytrzymania. Próbowałem różnych lekarstw, zarówno miejscowych, jak i antybiotyków i niestety problem zawsze wracał. Zabiegi w Holismedzie za pomocą laserów były rozłożone na 2 miesiące. Odbyło się ich chyba z 8 sesji, które polegały na naświetlaniu głowy, w tym także skóry głowy. Jestem po terapii laserowej już trzeci miesiąc. W normalnych warunkach wszystkie objawy powinny wrócić, natomiast nie mam żadnej zmiany skórnej, nie mam żadnego swędzenia, nie mam zaczerwienionej skóry głowy i po prostu ten efekt się ciągle utrzymuje. Po raz pierwszy od 12 lat nie mam po prostu problemów z łojotokowym zapaleniem skóry głowy. Zdecydowanie polecam Holis-Med innym osobom, ponieważ na moim przykładzie widać po prostu, że to działa i czasami schorzenia, z którymi człowiek tak długo się zmaga, że aż by się przyzwyczaił, rzeczywiście można się z nimi na dobre rozstać, dlatego uważam, że warto iść i spróbować i samemu się przekonać.